In your head.
Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here. Now you're gone. I'm waiting here by the phone.
Hi, Artur. Nice to meet you.
Hi, nice to meet you.
My name is Bożena.
Likewise. Nice to meet you.
Have a seat. Um, so what's up?
Uh, I don't know. Why don't you ask me something? Nothing new, just playing music. Uh,
In your head.
może jeszcze raz to zrobimy?
Dalej.
Um, jak długo jesteś D J?
A, niedługo, może D J Gruby.
What they call you? Artur, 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 what?
D J Gruby. D J Gruby.
D J Gruby. Uh, jaką muzykę grasz?
Usually techno, house, club, takie klubowe.
Where are you playing this?
Usually at my house, sometimes a friend's house, uh, sometimes I go other places, maybe uh, saunas, places like that.
Ale wait a minute. Mówię po polsku? Czy po angielsku?
Uh, po polsku.
Po polsku.
Trochę ciężko mi po polsku, ale postaram się.
That's alright. So, um, co zmusiło cię do uh, grania muzyki?
A, bo lubię muzykę, lubię remiksy i myślałem, że sobie kupię taki D J table i zacznę swoje robić i dobrze mi szedło. A to jest po prostu takie hobby, to nie jest takie coś, co profesjonalnie chcę robić.
Mhm. Nie chcesz tego jak professional?
A, dużo ludzi mi mówili, żebym to robił, ale zobaczymy, gdzie to pójdzie. For now to lubię to for fun.
Oh, for fun.
Mhm.
Alright, so uh, możesz powiedzieć troszeczkę o sobie?
A, nie wiem, nie ma dużo do powiedzenia. Lubię muzykę, lubię ćwiczyć.
Jak przyjechałeś z Polski, um, jak przyjechałeś z Polski, uh, sorry, may I?
Polski? Mhm.
Bo bardzo lubię um, feel comfortable, you know, I'm talking to people.
Mhm.
So jak przyjechałeś z Polski, um, przyjechałeś jako baby, like a,
Miałem pięć lat, siedem miesięcy.
mm-hmm. And then what?
Przeprowadziłem się parę miejscach. No, oryginalnie żyłem w Connecticut, a teraz w Massachusetts.
Mm-hmm.
Tylko tyle o tej sprawie.
Mm-hmm. And, um,
Dużo przeprowadzenia, dużo nowych miejscach, zmiana kolegów, szkoły.
mm-hmm. Um, what else? Co jeszcze?
Z przeprowadzeniem, czy...
No, wszystko o twoim życiu, you know? No, chcę wiedzieć wszystko o twoim życiu. What happened? Co się stało? Um, you know, the time you've been here. Sorry, mówimy więcej po angielsku niż po polsku, but it's okay. <laughs>
Zamknę drzwi.
um,
A przyszłem tu, jak byłem młody i się uczyłem i złapałem angielski bardzo dobrze i mam słabe polskie, ale się dalej uczę i po prostu uczyłem się o komputerach i o różnych rzeczach i lubię elektroniki, muzykę. Dużo przeszłem w swoim życiu. Schudłem sto dziesięć funty, ważyłem trzysta piętnaście funty, schudłem i teraz lubię ćwiczyć.
like what? Uh, how this happened?
Co?
Jak to się stało?
A po prostu nie lubiłem, jak wyglądałem, byłem zawsze zmęczony. Na imprezach dziewczyny nie chcieli ze mną tańczyć, to jeden dzień zaczynałem ćwiczyć i biegać i ciężary i zaczynałem szybko chudnąć i za szybko, za mało jadłem.
I hope you don't mind if I'm, I'm doing this.
No, that's fine.
I'm very tired, so I need to relax.
Z- za dużo ćwiczyłem, za mało jadłem i złapałem anoreksję i straciłem mięsie i byłem anoreksyk może z dwa lata. I potem zaczynałem chodzić znowu do si- na siłownię i ćwiczyłem
Mhm. Jak dużo ważyłeś the time, uh, jak byłeś uh, trzysta piętnaście?
trzysta piętnaście funtów.
Oh my gosh! Huge!
No. I schudłem sto dziesięć funtów.
Ty masz jakieś zdjęcia z tego?
No właśnie jest chyba jeden na internecie.
Wow.
Zaraz poszukam.
Um, trzysta piętnaście funtów.
Mhm.
That's huge. That's big.
Najgorsze chyba była anoreksja.
So what did you do?
A za mało jadłem po prostu, za dużo ćwiczyłem i potem koledzy mi mówili, że za chudy byłem, a ja się patrzyłem w lusterko i myślałem, że dalej gruby byłem i rzygałem, nie chciałem jeść. Mocno ćwiczyłem dużo, trzy cztery godziny dziennie i za dużo mięśni straciłem, za mało jadłem i był problem. Wreszcie się zaczynam uczyć o tej chorobie i jak jeść, jak ćwiczyć i parę lat mi zeszło, ale odzyskałem te mięśnie.
Wait a minute, wait a minute. So ty jesteś samoukiem.
Co?
Samoukiem jesteś. You...
Uczę się o wszystkim, o życiem, filozofii. Czym więcej wiem o czymś, to lepiej dla mnie. Dużo się nauczyłem o życiu i dalej się będę uczył. Teraz szukam te zdjęcie.
Mhm. Um, another question. So, uh, jak ty uh, wyszłeś z tej anoreksji?
Po prostu za chudy się robiłem i miałem, zaczynałem mieć problemy i słaby byłem, niedobrze wyglądałem i
I mean, uh, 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 about the weight. That was the same?
nie, mięśnie zaczynałem tracić, a tłuszcz został. To, to był drugi problem.
Mhm. Mhm.
Jak już to wiedziałem, to zaczynałem ćwiczyć i jeść, ale zawsze do dzisiaj się trochę boję jedzenia.
Mhm. So, um, a co jesz? Na przykład teraz, jaka jest twoja diet?
Dużo owoców, białko, carbohydrates, wszystko, co ciało potrzebuje, bo ciało potrzebuje minimum niektórych rzeczy i musi mieć to.
Mhm. Mhm.
Jak
Czy używasz uh, natural food, czy używasz jakieś uh, uh, i, uh, different uh, substances, no, co uh, po prostu uh,
ja, ja postaram się naturalnie zrobić, bo potem ci to tak nie odejdzie. Ludzi, co biorą odżywki, różne rzeczy, to jak przestaną ćwiczyć, to potem to odchodzi.
mhm.
Ja biorę naj, najwięcej od odżywku to witaminy.
Witaminy.
Witaminy i parę takich rzeczy, ale nic takiego nie głupiego.
Mhm.
Żadne sterydy, żadne creatine, żadne te głupie N O supplements, takie leki, to nie dobre.
A nie bierzesz tych, uh, nie bierzesz żadnych steroid, um, no? Mhm. What about the supplements, you know, because uh, at some point I know you uh, was taking those supplements.
Wcześniej zaczynałem.